Wschodnia obwodnica miasta oddana do użytku. W mieście oddano do użytku 3 nowe przyszkolne place zabaw i nowoczesne boisko sportowe. W ratuszu w ramach programu Rodzina Plus wręczono doroczne stypendia fundowane przez spółkę Akwa dla najlepszych uczniów bielskich szkół. Ponad 500 uczniów z bielskich szkół uczestniczyło w spektaklach wystawianych na deskach Teatru Polskiego w ramach ogólnopolskiej akcji Profilaktyka a ty. Już 16 listopada startuje kolejna, 9. jazzowa jesień w Bielsku Białej. Wschodnia obwodnica miasta oddana do użytku. Dwujezdniowa trasa o długości 12 km opasa miasto od północnego wschodu i sięga z jednej strony wylotu do Katowic, z drugiej ulicy Bystrzańskiej. Budowana była za pieniądze z budżetu państwa, a inwestorem była Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Koszt inwestycji to astronomiczne 1 200 000 000 złotych.
Tak, ja nazywam tą obwodnicę od dawna, że to jest aorta dla naszego miasta. Jesteśmy chyba jednym z nielicznych miast w Polsce, nie wiem czy może nie jedynym, który ma dwie nowe obwodnice i dwie drogi krajowe, które przebiegają przez środek miasta i są po kapitalnym remoncie. No i oczywiście nowy wiadukt jest również w ciągu drogi krajowej. Jest to również jedna z najtrudniejszych inwestycji pod względem technicznym. Na 12 kilometrach, dokładnie 11 km 900 metrów ma ta nasza obwodnica północno-wschodnia. Są 52 obiekty inżynieryjne. Takiego stopnia, takiej skali trudności żaden układ drogowy w Polsce dotychczas nie miał. Dla porównania powiem, że droga ekspresowa, która się buduje w szybkim tempie, z czego się cieszymy, do Żywca i będzie o tej porze w przyszłym roku oddana, na 18 kilometrach jest tylko 7 obiektów inżynieryjnych, w tym jeden poważny. Strasznie się cieszymy, że ta obwodnica powstała. Odciąży to centrum miasta, bo przecież bardzo dużo przejeżdża również turystów, którzy nie mają innego wyjścia, musieli dotychczas przez środek miasta przejeżdżać. W tej chwili będą mogli objeżdżać tą obwodnicą. Naprawdę ogromny wysiłek wszystkich był. Również miasto tu poniosło duże i koszty finansowe, i wysiłek, bo problemy związane z budową, z taką dużą inwestycją są ogromne, nawet nie wszyscy sobie zdają z tego sprawę, ale jak ktoś powiedział, finał wieńczy dzieło i dlatego cieszymy się, że mamy tą przepiękną obwodnicę. To jest naprawdę, miasto inaczej będzie wyglądało.
W mieście oddano do użytku trzy nowe przyszkolne place zabaw i nowoczesne boisko sportowe. Place zabaw powstały w ramach rządowego programu Ministerstwa Edukacji Narodowej Radosna Szkoła, a boisko ze sztuczną nawierzchnią w ramach zakrojonego na szeroką skalę miejskiego programu pod nazwą Modernizacja 15 boisk sportowych zlokalizowanych przy placówkach oświatowych w Bielsku Białej. Place zabaw mieszczą się przy szkołach podstawowych 6, 20 i 26, zaś wielofunkcyjne boisko przy SP33. Dla uczniów wszystkich szkół oddanie obiektów do użytku było ważnym i uroczystym wydarzeniem.
Dziecko, młodzież musi mieć okazję wyszumieć się, musi mieć okazję pobawić się, musi mieć okazję zagrać tą piłkę nożną czy w siatkówkę, do szczypiorniaka. Te boiska są wielofunkcyjne, można we wszystkie praktycznie gry zespołowe grać tutaj i myślę, że to jest bardzo ważne, że kolejną taką inwestycję nam się udaje dzisiaj tutaj oddać. W przyszłym roku, jak zobaczymy, jak budżet nam pozwoli, będziemy chcieli 3 następne takie boiska, tak w planie mamy przynajmniej, zbudować. No i myślę, że ta sieć tych boisk, tych sal gimnastycznych, placów zabaw jest coraz bardziej gęsta. Już tutaj praktycznie jest bardzo mało takich szkół, które w okolicy nie mają jednego albo dwóch z tych elementów, o których mówię.
Lepiej chyba w Bielsku, żeby było więcej dobrze wyposażonych, inaczej, żeby było mniej dobrze wyposażonych szkół niż więcej, a takich, na które miasta właściwie wtedy nie stać.
Nie, no to jest w ogóle kwestia reformy szkolnictwa. Mamy w tej chwili rozdmuchane to szkolnictwo. W ciągu 9 lat ponad 9200 dzieci zmniejszyło się w szkołach, a w szkołyśmy praktycznie żadnej nie zlikwidowali. Są szkoły, gdzie 50% jest tylko pomieszczeń wykorzystanych i to jest niedopuszczalne, bo po prostu nas nie stać na to, żeby utrzymywać puste pomieszczenia, żeby no, było w klasach, ja wiem, że to jest może bardzo dobrze, że jest mało dzieci, ale po prostu nas na to nie stać i w tej chwili edukacja zaczyna tak ciążyć w budżecie miasta, że jeśli nie zrobimy, powiem radykalnie w tej chwili, powiem jasno, radykalnej reformy, to może się zdarzyć tak, to nie, że za 2-3 lata, to w tym roku, może w przyszłym roku, że budżet miasta będzie bardzo prosty. Będziemy tylko wszystkie środki dać na utrzymanie miasta, nie będzie nas stać na żadną, ale podkreślam, żadną inwestycję, będziemy musieli obciąć kulturę, środki na kulturę, na sport, na pomoc społeczną. Będziemy tylko utrzymywać właśnie puste budynki i na to nas nie stać po prostu.
O boiskach wtedy można zapomnieć.
A nie, to boiska w ogóle nie ma co mówić w ogóle, bo one pierwsze padną, bo naprzód musimy zarobić na chleb, a później na nartorolki, tak mówiąc obrazowo. Dlatego jeśli szybko nie zrobimy reformy, no to może dojść do dramatów, które w innych miastach już były, że zabrakło środków na wynagrodzenia dla nauczycieli, a do tego dopuścić na pewno nie chcemy, nie dopuścimy do tego.
W ratuszu w ramach programu Rodzina Plus wręczono doroczne stypendia fundowane przez spółkę Akwa dla najlepszych uczniów bielskich szkół. Roczne stypendia przyznawane przez Bielską Akwę wręczane są dzięki partnerstwu tej firmy w miejskim programie Rodzina Plus. Ta pomoc finansowa, zgodnie z ideą programu, przyznawana jest uczniom z rodzin wielodzietnych. Warunek: bardzo dobre wyniki w nauce. Stypendia dla uczniów szkół podstawowych, gimnazjalistów, liceów oraz studentów przyznaje specjalna komisja na podstawie średniej ocen z danego roku.
Jak się zarabia, to również trzeba pamiętać i myśleć o tym, że tym, co się zarobi, można się dzielić z innymi. I to staramy się robić w Akwie i chciałbym, żebyście wy jako młodzi ludzie również w przyszłości, kiedy będziecie decydować o tym, co zrobić z zarobionymi przez kierowane przez was firmy pieniędzmi, żebyście również pamiętali o tym, że dobrze jest się dzielić, bo jak nam jest lepiej i się dzielimy, to również mamy szansę na to, że nasi sąsiedzi, w naszym otoczeniu będzie się lepiej działo.
Ponad 500 uczniów z bielskich szkół uczestniczyło w spektaklach wystawianych na deskach Teatru Polskiego w ramach ogólnopolskiej akcji Profilaktyka a Ty. Program Profilaktyka a Ty realizowany jest wspólnie przez Ministerstwo Edukacji Narodowej oraz Komendę Główną Policji. Ma na celu promowanie wśród młodzieży życia wolnego od uzależnień. Program tworzony jest wielotorowo, bo z jednej strony specjalne spektakle o charakterze dydaktycznym tworzą młodzi ludzie, a z drugiej ich odbiorcami są ich rówieśnicy. Wszystkiemu patronuje policja, która nie tylko pomaga przygotowywać spektakle, ale wraz z pedagogami prowadzi profilaktyczne spotkania z uczniami. Dwa takie spektakle, zatytułowane Sekret i Blackout, wystawili dla bielskiej młodzieży młodzi aktorzy ze Strzelec Opolskich.
Wydaje mi się, że największym walorem nie jest tyle teatr, bo program zmienił nazwę na Profilaktyka a ty, ponieważ tego wszystkiego działo się już bardzo, bardzo dużo. Największym walorem jest to, że po pierwsze młodzież mówi do młodzieży w taki sposób, jak chce i takim językiem, jakim chce. Widzieliśmy tutaj film Martyny, wstrząsających 45 sekund o alkoholu i jeździe samochodem. Również bardzo ważne jest to, że te tysiące ludzi, bo przez program przeszło około 60 tysięcy młodzieży w całej Polsce i chyba województwo lubelskie jest jedynym jeszcze, które nie dotknęło patu przez te 6 lat. Wśród tych 60 tysięcy jest mnóstwo ludzi, którzy odnaleźli się w tym, którzy uwierzyli, że nie są dziwakami, skoro nie chcą kląć, pić, palić, ćpać. Są normalni, że po prostu można być normalnym.
Już 16 listopada startuje kolejna, dziewiąta jazzowa jesień w Bielsku Białej. Miłośnicy jazzu znów mogą czuć się usatysfakcjonowani. Kolejny raz bowiem na bielskiej scenie zagoszczą gwiazdy światowego jazzu. O dobór wykonawców jak zwykle zadbał dyrektor programowy jesieni Tomasz Stańko. W tym roku koncerty wszystkich pięciu festiwalowych dni odbywać się będą w Bielskim Centrum Kultury.
Już po raz dziewiąty festiwal Jazzowa Jesień w Bielsku Białej. Aż 9 wykonawców, 9 koncertów w czasie 5 festiwalowych dni. Zaczynamy 16 listopada, festiwal potrwa do 20 listopada. Program tradycyjnie od 9 już edycji przygotowany przez szóstą trąbkę świata w Bielsku Białej dyrektora artystycznego, czyli Tomasza Stańko. Zaczynamy od mocnego bałkańskiego uderzenia. Szwajcarski pianista Colin Vallon. Człowiek bardzo młody, 31-latek, który właśnie penetruje te muzyczne obszary. Największą gwiazdą festiwalu niewątpliwie będzie 82-latek Cecil Taylor. Absolutna gwiazda jazzu, oczekiwany już od 2 lat, kiedy to z powodów zdrowotnych nie mógł do nas przyjechać. W tym roku odpukać będzie zdecydowanie. Twórca free jazzu, absolutna gwiazda, gorąco zachęcamy do wzięcia udziału w tym koncercie. Będzie też coś z innej muzycznej beczki, koncert jazzu tradycyjnego. Niemcy z Barrel House Jazz Band. Zespół istnieje ponad pół wieku. Ciekawostka, honorowi obywatele Nowego Orleanu. To o czymś świadczy. Tradycyjnie na zakończenie dyrektor artystyczny wcieli się w rolę, którą najbardziej lubi, czyli w rolę muzyka. Koncert Tomasza Stańko, tym razem z Craigiem Tabornem i jego trio.